3 maja mieszkańcy powiatu kozienickiego wspólnie uczcili 234. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja, jednego z najważniejszych wydarzeń w historii Polski. Obchody zorganizowane przy współudziale powiatu kozienickiego rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach.
Ksiądz Michał, ksiądz dziekan sprawują tą Eucharystię właśnie w intencji naszej ojczyzny. Jest to intencja z inicjatywy gminy Kozienice i Starostwa Powiatowego w Kozienicach.
I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało uniesione jej dziecię do Boga i do Jego tronu, a niewiasta zbiegła na pustynię. Miejsce ma przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie.
Uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, odwołuje się czy sięga aż do roku 1656, a więc prawie półtora wieku wcześniej niż Konstytucja 3 Maja, to znaczy do dnia, w którym Jan Kazimierz we Lwowie składał swoje śluby. I działo się to w tym konkretnym kontekście historycznym, jakim był potop szwedzki. Król Jan Kazimierz ze Śląska Opolskiego wyruszył, żeby tam ślubować. Co ślubować? Ślubować, że będzie jako monarcha, jako ten, który jest odpowiedzialny za ojczyznę, będzie się starał ze wszystkich sił, polecając się Najświętszej Maryi Pannie i wzywając jej jako królowej, że będzie się starał wprowadzać rządy sprawiedliwe. To, że jesteśmy tu wszyscy razem, mam nadzieję, że jest wyrazem tego, że na koniec dnia potrafimy sobie powiedzieć, szanujemy siebie jako ludzie, bo to jest kwintesencja tak naprawdę tych jasnogórskich ślubów narodu.
Po nabożeństwie uczestnicy wydarzenia wzięli udział w pochodzie trzeciomajowym prowadzonym przez orkiestrę dętą OSP w Kozienicach, poczty sztandarowe, rekonstruktorów oraz harcerzy, który przeszedł przed Muzeum Regionalne w Kozienicach. Tam odbyła się oficjalna część obchodów, która rozpoczęła się hymnem państwowym, po którym grupa rekonstrukcyjna Amatum oddała salwy z broni historycznej i armat.
Następnie głos zabrali burmistrz gminy Kozienice Mariusz Prawda i starosta kozienicki Krzysztof Wolski, gospodarze uroczystości.
Konstytucja 3 maja z 1791 roku była dziełem odwagi, mądrości i wizji. Dziś, 234 lata później, idee zawarte w pierwszej pisanej konstytucji w Europie pozostają niezmiennie aktualne. Bo choć czasy się zmieniły, potrzeba zjednoczenia jest ważna jak nigdy wcześniej. I to nie tylko w życiu państwowym, ale także w naszej codzienności. Tu, lokalnie, w naszej wspólnocie, w Kozienicach.
Z okazji dzisiejszego święta chciałbym wyrazić swoją wdzięczność wszystkim, którzy dbają o naszą wspólnotę, szanują historię i tradycję, a także pracują na rzecz przyszłości powiatu i naszego kraju. Wasze zaangażowanie i pasja są fundamentem silnej i zjednoczonej Polski. Życzę Państwu, aby święto 3 maja stała się okazją do refleksji nad naszą historią, ale również inspiracją do działania na rzecz dobra wspólnego. Pamiętajmy, że przyszłość Polski zależy od nas wszystkich.
O historycznym aspekcie wydarzenia opowiedzieli prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lech Wiśniewski oraz członek zarządu towarzystwa Dariusz Szewc.
Wielkość tej konstytucji polegała nawet nie na praktycznych jej skutkach, bo wiadomo, zaraz krótko był rozbiór i praktycznie konstytucja nie miała jakichś skutków bezpośrednich, ale na tym, że ta konstytucja pokazywała, że jako naród przezwyciężyliśmy te wszystkie dawne wady ustrojowe, typu liberum veto, konfederacje, które doprowadziły Polskę do upadku. Olbrzymie państwo, które było wiodące w Europie, upadło. A konstytucja pokazała nie, będą zmiany.
Wyjątkowym punktem historycznego spotkania był występ uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach, którzy dzięki odegranej scence teatralnej przenieśli uczestników w czasy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Witaj, królu. Jak dobrze cię widzieć w naszych Kozienicach. Widzę, żeś wielce zadumany i radosny.
Tak, przyjeżdżam pani odpocząć pośród lasu po tych jakże trudnych, lecz radosnych dniach.
Co jest powodem twego szczęścia?
Wielka rzecz pani wydarzyła się w Rzeczypospolitej. Ma ona pierwszą konstytucję w Europie. Proszę pani, przeczytaj.
Polska monarchią konstytucyjną. Zniesiono wolną elekcję, dziedziczność tronu. Realizacja haseł oświecenia, czyli trójpodziału władzy według Monteskiusza na ustawodawczą, wykonawczą, sądowniczą.
Ojczyzna nasza uratowana, a swobody zostaną zachowane.
Masz rację, miłościwy panie. A więc 3 maja 1791 roku przejdzie do historii narodu polskiego po wsze czasy.
Chodźmy zatem, pani, świętować.
Kolejnym punktem obchodów było złożenie kwiatów przed popiersiem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego przez delegację samorządu powiatu kozienickiego, gminy Kozienice, przedstawicieli związków kombatanckich, służb mundurowych, przedsiębiorstw, placówek oświatowych, partii politycznych oraz instytucji i stowarzyszeń. Powiat kozienicki reprezentowali starosta Krzysztof Wolski, przewodniczący Rady Powiatu Marek Kuźmiński, członek zarządu powiatu Mieczysław Szewczyk, radni Rady Powiatu oraz pracownicy Starostwa Powiatowego w Kozienicach. Po części oficjalnej obchodów uczestnicy zaproszeni zostali do udziału w Królewskiej Majówce, w ramach której zaplanowano bieg z flagą, mobilną grę miejską, piknik oraz potańcówkę na terenie OPP Ogród Jordanowski. Obchody rocznicy to nie tylko okazja do upamiętnienia historycznego aktu, jakim było uchwalenie Konstytucji 3 Maja, ale też wyraz lokalnej wspólnoty i dumy z polskiego dziedzictwa.